Czy to będzie dobry książkowy dzień? No spójrzcie tylko, jest z nami Reksio, więc musi być dobry, będzie wspaniały. Tym razem Reksio pomaga innym. My bardzo lubimy, wręcz kochamy Reksia i Reksio mieszka w wydawnictwie Papilon i już został wydany w tak różnych odsłonach, a ja przypominam te kartonowe, one są pod patronatem Aktywnego Czytania. Przypominam kartonowe, dlatego że ta też jest kartonowa i też jest pod moim patronatem. I tutaj, słuchajcie, są takie dłuższe opowiastki, jest tutaj takie podsumowanie i jeszcze dodatkowo są pytania na każdej stronie. A jakie przygody ma tym razem nasz Reksio? Już Wam opowiadam, zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie o, słuchajcie, emocjach i takim zachęcaniu do mówienia, co się dookoła mnie dzieje, co czuję, dlaczego coś robię albo dlaczego tak myślę. Bardzo często tam rozmawiamy i takie historie właśnie w tym Reksiu znajdziemy. Więc nie dość, że to jest taka książka, która przywołuje nasze piękne, najlepsze wspomnienia z dzieciństwa, no bo przecież to jest nasza dobranocka, to jeszcze tutaj te historie są tak przygotowane, żeby zachęcić dziecko do opowiadania o tym, co czuje, co się z nim dzieje i na przykładzie właśnie bohaterów tego, co oni przeżywają, pogadania o różnych sprawach. Na przykład pierwsza z brzegu, która mi się tutaj otworzyła historia, Kaczątko myśli inaczej. Posłuchajcie, pada deszcz i innym zwierzętom nie za bardzo się podoba, że ten deszcz pada, no bo nie wszyscy lubimy, jak nam kapie na głowę. I inne zwierzaki się dziwią, że takie kaczątko malutkie lubi się chlapać. I tutaj mamy taką fajną podstawę do rozmowy z dziećmi o tym, że ty możesz mieć swoje zdanie i ono wcale nie musi być takie jak zdanie innych. Mogę mieć własne zdanie. Co to znaczy? Każdy ma prawo czuć i myśleć, co chce. Może też o tym mówić. Ważne, żeby swoimi słowami nie obrażać i nie krzywdzić innych. A to, że kaczątko lubi się taplać w wodzie, w deszczu, w kałużach, to przecież nikogo absolutnie nie krzywdzi. Tutaj z kolei kaczka chce się uczyć. O, to jest też bardzo fajne opowiadanie, dlatego że Reksio sobie czyta książkę. Taką ma swoją ulubioną książkę o przygodach krasnala i podchodzi do niego kaczuszka i oni zaczynają taką rozmowę i okazuje się, że ona nie umie czytać, on umie i on by ją chętnie nauczył. Tylko że ta kaczuszka tak trochę w siebie nie wierzy. Na pewno to trudne. Myślisz, że dam radę? I zobaczcie, jak mądrze Reksio odpowiada.
Nie musimy się spieszyć. Każdy uczy się w swoim tempie. Spróbujemy? I oczywiście, że kaczka podfrunęła i spróbowała z ogromną radością. I znowu mogę się uczyć. Co to znaczy? Ano to, że codziennie uczymy się nowych rzeczy. Nawet jeśli czasami niektóre sprawy w ogóle nie wyglądają tak jak edukacja, jak taka poważna, takie duże słowo, to oczywiście, że się uczymy, nawet podczas zabawy. Dzieci nie zawsze sobie z tego zdają sprawę, więc warto im czasami przypomnieć. I tu jeszcze za każdym razem, na każdej stronie, przy każdej historii mamy dodatkowe takie pytania. Dlaczego kozie zrobiło się smutno? Kto najszybciej biegał, a kto najdalej rzucał patyk? Jakie znasz sposoby na nudę? I tu jest akurat takie opowiadanie, koza chce aportować, więc są dwa pieski. No i tutaj i taka akcja się zawiązała. Natomiast te pytania pokazują nam, dorosłym, czy w ogóle dziecko zrozumiało, co to jest za tekst, o czym jest ta historia, czy może trzeba jeszcze raz przeczytać, ale też znowu zachęcają do dyskusji, być może do zauważenia tego, co tak na pierwszy rzut oka nie zostało zauważone. Ale to nie koniec, bo jeszcze mamy tutaj na tyle książki Wiem, co mogę. I tutaj znowu takie wspierające, że codziennie robisz różne rzeczy i mamy przyjrzeć się tym obrazkom i z drugiej strony mamy rymowanki i trzeba dopasować, więc jest takie ciekawe zadanie. Czy na przykład mamy tutaj kaczuszkę, o której wam wcześniej mówiłam, mogę się uczyć i od razu wam tutaj wygadam. No jedną taką gotową odpowiedź dostaniecie. Na podwórku, w lesie, w domu chcę się uczyć, więc mi pomóż. I to właśnie pasuje do tej kaczuszki i oczywiście, że Reksio we wszystkich tych historiach uczestniczy, bo on w pewien sposób pomaga. To są różne momenty. Czasami po prostu zachęca, czasami podzieli się swoją wiedzą, czasami kogoś wesprze, ale wiadomo, że to jest taki ciepły, mądry piesek, który zawsze, ale to zawsze dba o swoich przyjaciół. Napiszcie mi koniecznie, czy ten Reksio, Reksio pomaga innym, dołączy do waszej reksiowej kolekcji, a może wy nie macie reksiowej kolekcji? Jestem bardzo ciekawa, czekam na wieści od was. To co? Czytamy?